Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie, w sprawie tego wotum nieufności wystarczy właściwie kilka zdań. Nie będę przedłużał tej debaty, wszyscy wiemy, możecie to Państwo sprawdzić we wszystkich możliwych mediach, rozmowach ludzi w domach, że to wotum nieufności mało kogo interesuje, ponieważ ludzie w Polsce naprawdę dobrze wiedzą, o co chodzi w tym wotum nieufności. Grupa ludzi tu zgromadzonych, która przez osiem lat wykorzystywała Ministerstwo Zdrowia i instytucje podległe Ministerstwu Zdrowia, cały system ochrony zdrowia dla kręcenia brudnych interesów. Grupa cwaniaków i kombinatorów, a wśród nich ci, którzy dzisiaj także zabierali głos. Jest, wy się dziwicie, że dzisiaj, kiedy komentujemy z tej mównicy wasz wniosek o wotum nieufności wobec pani minister Izabeli Leszczyny, że wracamy do tej przecież jakże niedawnej przeszłości. Nie sądzicie, że jest jakiś upiorny przypadek w tym, że ten wniosek nieufności uzasadniony jest przez, uzasadniany był przez takich polityków PiSu jak pani minister Sojka, Sójka, przepraszam bardzo, jak pani minister Sójka, może, no, przepraszam, nie, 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 to nie było intencjonalne, ale pani minister Sójka została zapamiętana przez wszystkich Polaków właściwie tylko z jednego. Wtedy, kiedy umierały kobiety na oddziałach położniczych w Polsce, to pani minister Sójka, jej reakcja na to polegała na tym jednym zdaniu. Zgony kobiet się zdarzały i zdarzać się będą. I to właśnie ta pani minister Sójka dzisiaj uzasadniała wniosek o wotum nieufności dla pani minister zdrowia, pani Izabeli Leszczyny. Byłoby w tym coś no, bardzo przewrotnego i można by właściwie z, no, z, z takim uznaniem powiedzieć, że trzeba mieć nadzwyczajne i czarne poczucie humoru, żeby wysłać panią minister Sójkę do krytykowania pani minister Izabeli Leszczyny, która jedenaście miesięcy poświęciła, żeby przywrócić prawa kobiet także w kontekście ochrony zdrowia. Dzisiaj kobiety w polskich szpitalach czują się bezpieczniejsze dzięki temu, co zrobiła pani minister Leszczyna. I dzisiaj kobiety leżące w polskich szpitalach na pewno nie usłyszą od minister zdrowia tego zdania. Zgony kobiet się zdarzały i zdarzać się będą. Kto uzasadniał w imieniu PiSu wniosek o wotum nieufności? To jest już naprawdę wyjątkowo czarny humor. Pan minister Cieszyński.
Pa, o, tam macha do mnie ręką niezwykle zadowolony. Prawdopodobnie wielu ludzi na jego miejscu byłoby zadowolonych, no bo szczerze powiedziawszy, patronować umowie na zakup respiratorów, to się tu powtarzało, prawda? Wy narzekaliście, że ludzie powtarzają ten argument. Ale pamiętajcie, ludzie będą zawsze pamiętali to, że w czasie pandemii, kiedy ludzie tysiącami umierali, tenże pan, wiceminister zdrowia, pan Cieszyński, dzisiaj zadowolony, nie dziwię się, yy, nadzorował słynny kontrakt na tysiąc dwieście respiratorów, gdzie kwotę zawyżono o dwieście milionów złotych. Ktoś zarobił, prawda? Może stąd jest ten szeroki uśmiech pana ministra Cieszyńskiego, dzisiaj walczącego o ochronę zdrowia. Wtedy trzeba było zajmować się nie brudnymi interesami, tylko zdrowiem i bezpieczeństwem, bezpieczeństwem pacjentów. Pan Łukasz Szumowski. Pamiętacie tego ministra? Pamiętacie tego ministra? Ja pamiętam, bo te notatki były głośne wówczas o jego dziwnej współpracy ze spółką, której właścicielem był gangster Daniel O. To jest przypadek, to nie jest ten Daniel O., o którym jeszcze też będzie głośno, ale inny gangster, inny człowiek, gangster Daniel O., szef tak zwanej suwalskiej ośmiornicy. I to była ta zabawa w spółki, gdzie się zarabiało duże pieniądze na ludziach cierpiących, na systemie zdrowia. Byliście handlarzami handlującymi zdrowiem i życiem polskich obywateli. Nawet wtedy, kiedy to zdrowie i życie było najbardziej zagrożone. Wiecie, dlaczego ludzie tak dobrze, znaczy tak źle, ale tak, tak dokładnie pamiętają te wasze osiem lat, a szczególnie tamte krytyczne lata? Wyście bardzo cicho usiłowali przejść przez te ponure dwa lata z tym tragicznym bilansem. W Polsce umarło niepotrzebnie. Mówimy o tych tak zwanych nadmiarowych zgonach. Najwięcej w całej Europie. Wyście rządzili wtedy, wyście organizowali ochronę zdrowia w taki sposób, że Polska była rekordzistą, była na czele czarnej listy tych państw w Europie i na świecie, gdzie umarło najwięcej ludzi. Niepotrzebnie. Wiecie co? Dzisiaj tylko jedną rzecz można powiedzieć. Gdyby ktoś wówczas zajmował się ochroną zdrowia, nie wy, gdyby ktoś taki jak Iza Leszczyna zajmowała się ochroną zdrowia, to prawdopodobnie tysiące, może dziesiątki tysięcy ludzi umarłoby mniej. Tu nie ma się z czego śmiać.
Ten bilans był tak tragiczny, bo wyście w tym czasie zajmowali się maseczkami, to znaczy handlowaniem, zarabianiem brudnych pieniędzy na maseczkach, na respiratorach, na tak zwanych szpitalach tymczasowych. Wszędzie, gdzie swoje brudne łapy wsadziliście w ochronę zdrowia, tam wszędzie były wyłącznie brudne pieniądze. Nikt z was tak naprawdę nie zajmował się ochroną zdrowia. Nikt z was nie myślał o zdrowiu pacjentów. Nikt z was nie myślał o tym, jak ratować życie i zdrowie Polaków. Tylko ile zarobić, gdzie zarobić, jak oszukać tych wszystkich, którzy stali się waszymi ofiarami. Chcę wam powiedzieć, niezależnie od waszych krzyków, tutaj już wiele przedmówców mówiło o tym, co pani minister Ewie Leszczynie udało się zrobić przez jedenaście miesięcy. Ona zrobiła więcej dobrego przez jedenaście miesięcy niż wy przez osiem lat. Oczywiście nie mogła zrobić tyle dobrego przez jedenaście miesięcy, ile wy złego zrobiliście przez te osiem lat. Ale chcę wam powiedzieć, że możecie krzyczeć, możecie przeszkadzać, tak jak było przed wotum nieufności, tak będzie po wotum nieufności. Przegracie to wotum nieufności, tak jak przegraliście wybory, tak jak przegraliście tę wielką narodową grę o zaufanie Polaków. Ale nadal pani minister Izabela Leszczyna, człowiek o wielkich zaletach, uczciwa, zdeterminowana, stanowcza, wbrew wam, bo jest silniejsza od was, będzie nadal wyciągała z bagna y, ochronę zdrowia, cały system ochrony zdrowia. Płacimy wszyscy wielką cenę za osiem lat złodziejstwa, zwykłego złodziejstwa. Macie tylko pieniądze na, na uwadze. Zawsze tak było, nawet jeśli chodzi o zdrowie Polaków. Na szczęście mamy dzisiaj kogoś, kto nie handluje respiratorami ani maseczkami, kto naprawdę zajmuje się wyłącznie jednym. Jak system zdrowia w Polsce naprawić, żeby ludzi mniej umierało, żeby Polacy byli yy, yy, zdrowi. Dziękuję pani minister. Będziemy nadal panią wspierali, niezależnie od tego, co ta grupa cwaniaków i kombinatorów będzie na pani temat mówiła. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu premierowi.